Siemano, siemano, z tej strony Maks Games, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie dwoma nowymi mitykami, które zdobyłem. Oczywiście tutaj mamy Roblox Classic Event, jego sobie zrobiłem już, mam tego Classic Cameramana. Odbierzemy sobie oczywiście wypa. I teraz tak, widzowie, yy, dzisiaj przeczytałem nowych rzeczy, czyli uwaga, patrzcie, ile mam crate time'ów, nie? Mam już co najmniej trzydzieści crate'ów. Tutaj, jak widzicie, widzowie, prawie mam piątą rangę. A potem szósta, siódma i ekstra slot, widzowie, wtedy będzie dopiero odcinek. Dobra. Idziemy oczywiście na Clock Event, więc czekajcie, po co się teleportnijmy, bo zapomniałem, że jest taki przycisk jak Event, Teleport i tyle. Dobra. Jak wiecie, <clears throat> będzie part drugi pas i patrzcie, skończyłem. Mamy już Guardiana w Guardiana i misję oczywiście będę robił i nie będę ich claimował, bo stracę X P, więc będę czekał na part drugi eventu. Dobra. To my zakładamy, uwaga, patrzcie, jest ten knife. Knife, którego zdobyłem za coiny i oczywiście Guardiana. I dzisiaj przetestujemy sobie Guardiana, a w kolejnym odcinku przetestujemy sobie Knife'a. Dobra. Bierzemy Santa T V, żeby on bił szybko. Bierzemy sobie Alarm Clockman. Bierzemy sobie Leprechaun Cameramana. A poczekajcie, nie będziemy brać Leprechauna. I może weźmy sobie takie coś. Weźmy sobie D J Speakermana. Announcer Cameramana i weźmiemy sobie Guardiana Clockman. Bo jak widzicie, on ma, one cool, ma jednego cooldowna, a weźmy sobie Announcera i D J. Zobaczymy, ile on będzie bił razem. I może z tego Alarm Clockmana to weźmiemy sobie kogoś tańszego. Czekajcie, kogo by to wziąć? Ktoś sobie szybciej już zaczął bić. Spider Clock za siedemset. Oczywiście tego Spidera Clock zagramy sobie z Knife'em, bo Knife sobie użyjemy też, czyli będzie taki jakby Knife i Spider, ale oczywiście na Knife'ie się bardziej skupimy. Czekajcie, teraz zastanawiam nad jaką postacią. A weźmy sobie shotgun cameramana, czemu by nie? Dobra, dobra, lecimy, let's go. Oczywiście wiecie co, sobie odpalę jeszcze boosty, bo ja ich mam tutaj trzydzieści sześć. A tu ile ja ich mam? A nie, to jest tyle samo, dobra, nieważne. Time Factory oczywiście. I lecimy z testem Guardiana Camer Clockmana. Guardian Cameraman. Ciekawe, jak wyglądał Guardian Cameraman. Dobra. Oczywiście skip auto bierzemy i lecimy od razu. Oczywiście Santę dajemy sobie tutaj, tu. Ponieważ widzowie, oni będą łapać stuny. Dzięki temu Guardian nie będzie miał dużo stunów. Jo, jak on wygląda. Patrzcie, jakiego ma range'a, nie? Ma sześćdziesiąt procent slowingu, sześćdziesiąt range'a, damage ma czterdzieści pięć tysięcy. Silniejszy od Hyperka, czterdzieści pięć tysięcy. Tego. D P S, D P S-ów. E, widzowie, oczywiście wczoraj sobie grałem i wiecie, widzowie, na setny wave nim doszłem. Ale użyłem też Hyperka, dzisiaj będę też grał, bo mam taką bardziej zmodyfikowaną taktykę. I zobaczymy, na który wave dzięki nim takim dojdę, takim Hyperkiem i Guardianem.
Dobra, tutaj oczywiście stawimy kolejnego Santę. I zbieramy teraz na shotgun cameramana, który ma z jednego cooldowna na dwadzieścia pięć. No bo wiecie, takiego jakby wziąć na przykład, wiecie, clock alarm albo ten, to okej, było też wziąć. Ale w shotgun się u mnie marnuje, więc wolę sobie go już postawić, żeby się nie marnował u mnie. O, i okej, no i bije. I weźmy teraz go lepiej ulepszmy, bo ten tu już chłop będzie zaraz przepuszczał. Oczywiście jak przepuści troszeczkę toilet, nic nas to nie obchodzi te małe toilety, bo nas bardziej obchodzi tylko jedynie test Guardiana. Ale lepiej troszeczkę też, wiecie co, widzowie, lepiej le, też trochę ich też tutaj pokonać, bo jak stracimy całe H P, to wiecie, nie? Nie będzie już fajnie, dobra. No na pewno musimy szybko nasze farmy ulepszyć. Ja myślę, że chyba będę musiał potrzebować clockwork, bo announcer, cameraman i D J Speakerman, to wiecie, zajmują dwa sloty. Dobra. Mm, tu za dwieście, tu za dwieście. Dobra. Zostaw, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów z tej serii. No i niedługo w FNAFowice wracałem, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Wpadajcie oczywiście na Anastazja Roblox, tam też są te, te fajne, takie fajne filmy. Oczywiście mojej siostry kanał, więc wiecie, nie? czterysta pięćdziesiąt, może lepiej na czterysta pięćdziesiąt bierzmy. X. No, czterysta pięćdziesiąt to jest tysiąc H P będzie bił. Dobra, to tamtego shotguna usuńmy. I dajmy kolejnego shotguna może lepiej. Czekajcie, a ile będzie kosztował upgrade? siedemset. Dobra, nic, nic nie mówiłem. Dobra, ulepszę sobie jednak tego. I teraz możemy ulepszyć go. Dobra, i teraz postawmy sobie jeszcze jednego shotguna. Jeszcze, albo nie, czekajcie, teraz tego ulepszymy. I to damy kolejnego shotguna, o. Widzicie, widzę, bo ja nie mam niestety, widzowie, Green Laser, a Green Laser kosztuje no też dużo, a nie będę go kupował specjalnie. A, dajmy już tutaj tysiaka i bije. A my ulepszmy sobie Santę. Santę T V. Jestem, widzowie, ciekawy i mam nadzieję, że też jesteście ciekawi, co się pojawi w następnym part episodzie tym. Znaczy w evencie. Dobra. Wiecie co, widzowie, jednak postawmy sobie go. A może lepiej nie. Nie, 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 nie psujmy sobie tego. Dobra. No, puścił go. Dobra, dwadzieścia pięć płacz, teraz on będzie szybciej nawalał, więc to będzie lepiej niż teraz ten tutaj gościu. Masz tysiąc pięćset i nie przeginaj, dobra. A my szybko lepszymy kolejną Santę. I dajmy lepiej ale ulepszenie im, bo oni przepuszczają trochę tych Skibidi Toilets. Dobra. Mniejsze cooldowny nie będę im dawał, bo po co? Nie będę marnował anonsera.
Dobra, już jest pokonany. Teraz tak, dwa tysiące mamy to. Ulepszę sobie te santy. <clears throat> Jak mówiłem, przepraszam, że mam troszeczkę taki głos, ale jak mówiłem, mutację przechodzę pewnie, czyli będę inny głos miał. Nie, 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 nie. No nie, no widzicie, to Cat Toilet mi tu przeszedł. Nie ma. Nie, parówko, nie idziesz nigdzie. Widzicie, to jest parówka jedna? Dobra, siedem tysięcy. Usuńmy i ulepszmy szybko kolejnego, lepiej, szybko, szybko, szybko. No bo jest, dobra, uff, okej. No, musimy się najbardziej za to skupić się na farmach, ale musimy pierw mieć coś, żeby ich biło szybko. No, budź się, stara. Stały, budź się! Ja pier... No, jak widzicie, widzę, już idzie ciężej, bo no, jak widzicie, oni ze stunów mają, nie? No, dajmy to tysiąc dwieście. Tu kolejnego. Widzicie, widzę, zaraz te farmy ulepszać, to ja muszę robić teraz tak, żeby nie przegrać, nie? Dajmy mu tego D J na chwilę, chociaż żeby on bił. No widzę, to jest bez sensu, patrzcie, nie? Dobra, widzowie, chyba będziemy musieli stawić Guardiana. Patrzcie, trzy, cztery! I patrzcie, jak on wygląda, nie? Ale to zaraz sobie go też postawimy, tylko na razie niech on tam bije, no bo widzicie, widzę, shotguny nie są aż takie O P. Mogę wziąć się na katana Speaker Woman. Ale już nie będę wychodził, bo po co? Jesteśmy i tak już prawie w połowie mecza. Więc dobra. Santa, wstawać, muszę was ulepszyć. I nie ulepszymy sobie tego Santy, tylko ulepszymy od razu tego tyś-, ten, żeby dał już tysiaka. No nie, no widzicie? I to jest właśnie najgorsze w tym, że oni mają stuny. No dobra, Guardian niestety nie dał rady tutaj. Więc dajmy już tego kameramana, niech on przybije za tysiaki. Umierasz, gościu. Teraz tak, weźmy tu skipnijmy. Dajmy tu max level, żeby on bił. Bo zaraz na pewno coś mnie wkurzy. Dobra, i weźmy ulepszymy tego Santa już za tysiaka lepiej. Dobra, jest tysiak. Nie ma Skibidi Cat Toilet, umieracie już. Tego usuwamy. E, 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 a, e, e, no, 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 no. Uf, dobra. Dobra, widzowie, uf, dobra. O, właśnie widzę, Magnet Toilet leci. No. Teraz będzie dla nich prawdziwe wyzwanie, bo on ma osiemnaście tysięcy... osiemnaście milionów? Ile on ma? Ile on ma? osiemnaście milionów pięćdziesiąt. Nie wiem, dobra, nieważne. Nie no, widzowie, ja nie wierzę, dobra, nie, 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 nie mam tego dosyć. Guardian. Yy, Guardian i Guardian. Dajmy tu trzech Guardianów chociaż. I chyba już tam postawiłem pierwszego Guardiana, żeby on bił na początek, więc weźmy go już tu postawmy. I myk! I patrzcie, widzę teraz tu on będzie... Aha.
Tam masz bić. O. No dacie radę, chłopaki, dacie radę. Wierzę w was, nie? No weź mi chociaż jednego ulepszy, niech on bije dwadzieścia tysięcy już, no. No. Jest, dobra, widzę, uff. Od razu sobie oczywiście ulepszymy tego guardiana. Myk. I bij chłopie tu, bij chłopie już tutaj. Dobra, dobra, bije, bije, bije. Ale słabo. Dobra. Dajemy tego kolejnego guardiana. No widzę, właśnie to będzie najgorsze w tym, że mogłem wziąć się na katanę. No bo katana bije już szybciej na początek. Więc nie wiem, co mnie właśnie podkusiło, żeby brać w ogóle tego chłopa, nie? Nie, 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 nie ma, nie ma, nie, nie. No co? Ty! Coś im, coś ich chyba boli, że ja im dam przejść. Ja nawet nie wiem, widzę już co ja mu wygaduję, nie? Po prostu wkurzają mnie te skibidi. Dobra, weź się po prostu tutaj róbmy tak, myk. Tu ulepszę Santy szybko. Nie no, widzę, musimy szybko Santę ulepszyć, bo nie mamy szans. Mamy wydać na upgrade, musimy szybko ich zupgrade'ować, a my dopiero mamy pierwszego tego. Da, dajmy od razu drugiego, tu jeszcze dajmy. No ale gość się nie obróci, nie? Dobra, nie skipujemy teraz, bo jednak... Bo ja chcę, widzowie, ich ustawić w jednym fajnym miejscu, żeby ten D J speaker nałapał wszystkich, nie? No tylko, że chłop stoi krzywo. Chyba że zrobimy tak, stawimy tutaj D J-a, od razu ulepszymy. On ich spróbuje, spróbuje ich zabić, ale to się oczywiście nie uda. To chyba jednak mogłem wziąć może Astro. Nie, Astro przecież kosztuje jeszcze drożej. No, no i, no i widzicie, no. Dlatego Guardiana usuńmy na chwilę. I dajmy ich tak, żeby oni byli równo. Bo tak to ja nie dam rady, widzowie. No, staw się, chłopie. No i zobaczcie, no widzicie, bo o tym mówiłem, nie? <gasps> Ja! No i widzicie, że Santy usunąłem, nie? Nie no, widzę, ja po prostu to będzie troszeczkę wkurza, nie? Chwila, czy przyszedł nam Skibidi Toilet? Kurna, widzę, on nam przeszedł. Dobra, weźmy, ja już mam tam gdzieś, jaką ma tam stać. Ja już mam tam tutaj gdzieś, jaką ma tam stać, widzowie. Po prostu tylko szybko trzeba zrobić tych guardianów, tylko to mnie obchodzi. O, dobra, że śpisz. Bo teraz mogę wstawić kolejnego guardiana. Tu ulepszyć. Tam zobaczyć. Tu nic nie ma. Usuwamy. I stawiamy, widzowie, tych D J-ów, nie? Bo to mnie już wkurza. D J Speakerman i Announcer. Dobra, mamy to.
Mamy to, widzowie. Teraz ulepszamy jednego z guardianów. dwadzieścia tysięcy damage. Mam nadzieję, że coś zbije temu U F O toiletowi, bo troszeczkę ciężej idzie. Widzicie, widzowie? A dopiero jak to będzie z knife'em. Nie no, z knife'em będzie raczej O P. Znaczy okej. Tam, no patrzcie, widzowie, ja nie mogłem go tam wpuścić. Tu osiem tysięcy są potrzebne, yo. Dobra, bo zanim on go zabije, to dwa lata miną, to musimy szybko tu postawić shotguna. No. Wiecie, widzowie, jak jestem już wkurzony. Ja już nawet nie ogarniam tego. Czy, czemu on nie traci H P? O, traci teraz. Jakiegoś ba laga miałem. No weź mnie, autoskipujmy już. Bo widzę, ja wziąłem oczywiście ich, no wiecie, widzę, gdybym miał D J T V, no to okej, ale D J T V ja dalej nie mam, nie? A to aż dwieście tysięcy gemów ja mam zbierać. Skąd ja mam, widzę, powiedzcie mi, widzę, skąd ja mam wytrzasnąć dwieście tysięcy gemów? Ja chyba musiał całe E Q sprzedać co najmniej. Za jakieś dwieście dwadzieścia tysięcy. Wtedy był, był, ale wtedy nie miał jednostek. Dlatego właśnie, widzowie, na każdym z moich kont będę zbierał na Guardiana i po prostu ten Guardian się może dużo sprzeda i tyle, dobra. Weźmy to skipnijmy, ulepszymy od razu farmę. Dajmy od razu ulepszenie dla nich, żeby oni już no mieli. O, o, już od razu minus pięć. Znaczy minus ile? Minus pięć, no minus pięć, dobra, sorry, widzę, pominął mi się coś. No co widzę, musimy szybko ich ulepszyć, więc bierzemy autoskipa, raz, dwa i upgrade'ujemy naszych guardianów. I myk! Tak, widzę, mamy max guardiany! Czas na max D J Speakerman. I będzie jeszcze jeden max, czyli na tym, Announcer. Ale myślę, że Announcera się później zajmiemy, bo wpierw co to chyba jednak wolę sobie ulepszyć Guardiana. I myk, trzydzieści sześć tysięcy i nie ma życia. O nie, bo piercing teraz nie działa. No bo jak oni tak stoją... O, teraz zadziała piercing. O, Small Scientist idzie, wow. Wy chyba sobie zapominacie o jednej rzeczy, nie? Że wy sobie grabicie u mnie. Dosyć tego. Patrz to. On niech tam bije. On będzie ich tu bił. Yy, też, yy, nic nie mówiłem, widzowie, już. Dasz radę? Dacie radę. Dobra, dacie radę. Dobra, jest. No nie, że ten Small Scientist, nie, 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 mam tego dosyć, nie? Okej, widzowie, no, aha, bo jeszcze on nie ma, aha! No to, to, to źle postawiłem D J T V. Znaczy, speaker. To nie jest D J T V Max.
No widzę, jeśli ten, ten small scientist tutaj mi przejdzie, nie? No to koniec challenge, tak powiem tak szczerze. Więc szybko musimy tutaj dać guardianów mega dużo. Niech oni go biją. No, niech oni go biją, widzę, bo to tak, to, tak to nie damy rady już. Chyba jednak wiem, widzę. Aha, jeszcze mam e, Max Scientist ulicy postawiony. Chyba osiem tysięcy dajmy. A tu dajemy tego, spróbujemy postawić tego D J Speakermana. O! I błagam, powiedz, że on też ma. On też ma? Bo on ma. A on... Jest, widzę, mamy to, mamy to, jest! czterdzieści jeden tysięcy czterysta damage ich on bije. Chłop musi ich tutaj też pobić mocno. No tu już dajmy też w sumie tego innego guardiana i dajmy tego guardiana tylko. Teraz tak, widzowie. Yy, skipujemy. Myk. I a... Widzowie, dobra, patrzcie to, nie? Nie, czekajcie, bo jeszcze to nie jest max, czekajcie. Yy, usuńmy tam sobie tego guardiana. Widzowie, patrzcie to. zero osiem z, yy, z cooldowna, czyli on będzie bił prawie... On bije teraz trzy, mega szybko. pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt damage'a. Czyli D J T V Man dał mu sześćdziesiąt tysięcy damage'a. Dobra, widzowie, nie, dobra. Lecimy w końcu, widzowie, mi się humor poprawił. Jedziemy na autoskipy teraz tylko. Nie no, widzowie, ja wam powiem szczerze, że Guardian jest mega O P. To jest O P postacią, bo jak będziecie mieć Announcer albo Clockwoman, to jak postawicie, to patrzę, nie? No zero osiem y, cooldowna, slowing, no nie ma slowingu, damage pięćdziesiąt jeden tysięcy, y, pięćdziesiąt jeden tysięcy ile? pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Nie no, widzowie, ja wam, ja wam powiem tylko jedną rzecz. Jak zdobędziecie Guardiana, no to wam powiem szczerze, że macie O P w postać, dobra. Więc lecimy, bo no musimy tutaj wygrać, nie? Guardiany. A przypominam, że jest trzydziesty siódmy wave już. A my tu przechodzimy w piętnaście minut, a powinniśmy to mieć przy, przejść już ten dawno. Dobra. No na pewno to jest najgorsze to, że... Dobra, usuwamy teraz tych, dajemy sobie kolejnych yy, gości. Tu kolejnych gości. I teraz ich ulepszamy. Dobra.
Nie ma przechodzenia. Nie e. Dobra, widzowie, weźmy, zatrzymamy ten autoskipa, bo jak ja widzę, jak to, ile tych skibidi leci, to mi zaraz boję się, że teraz będzie tyle stunów. Ale patrzcie, jak oni szybko, widzicie? Jak te młotki biją. Nie no, wam powiem szczerze, że z zero cooldownem, jednym cooldownem to by długo bił, ale takim cooldownem to on będzie bił mega szybko. Dobra. No patrzcie, glitch toilet nawet nie daje rady. Dobra. Usuwam kolejnego shotguna. Bo po co mi jakieś shotguny? To jest odcinek przeznaczony dla tych guardianów. Dobra. Yy, tutaj dodajemy kolejnego guardiana. No i patrzcie, widzowie, armia guardianów. Usuwamy oczywiście wszystkich już. Usuńmy sobie już wszystkich tych po prostu, bo oni już są niepotrzebni. W sumie widzę, bym mógł też bardziej wziąć na przykład, nie wiem, Leprechaun Cameramana. Ale on też drogo by kosztował do postawienia. Czy nam coś przeszło? Nie. Dobra. Dobra, to jedziemy autoskipa już. Mam tylko dosyć. Jedziemy na autoskipie, widzowie, żebyśmy... No wiecie, widzowie, żebyśmy już raz to przeszli. No nie, widzowie, nie mogę pisać jeszcze innego guardiana. A ja bym chciał, żeby on miał chociaż damage'a. Gdzie on bije? Czekajcie, na przykład usuniemy tego sobie guardiana. I damy sobie jednego tu. I jednego... O, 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 o. Tu. No i co, widzowie? I S, dobra. trzysta czternaście tysięcy. Nie no, widzowie. O kurde, ile? Jakie to idzie? trzy zero. Ojo. Dobra. Mega ładnie podobają mi się teraz te animacje chodzenia na przykład tego scientisty. Bo wiecie, teraz jest ten scientista na Nightmare'ze, który on nie ma nóg, on tylko idzie na toalecie. A gdzie są jego nogi? <laughs> A tu, to on ma te nogi potężne swoje. Dobra. Widzowie, nie no, armia guardianów taka. Jeszcze taka na Endlessie byście musieli zagrać sobie. O, widzicie, patrzcie, on nie ma nóg w ogóle. On nie ma nóg, ma dziwne głośniki z przodu. A tu, tu patrzcie, te głośniki też są, że ten głośnik na środku jest najbardziej źle zrobiony. Jak zobaczycie sobie odcinek Cinema, tam gdzie jest Titan Cinema Man, to się wszystko dowiecie, na przykład w czterdziestym siódmym odcinku. W czterdziestym szóstym odcinku nawet się możecie dowiedzieć. W czterdziestym piątym. No i tam się możecie dowiedzieć, jak ten Cinema miał głośniki, ale gra i tak jest super. Oczywiście polecam wam ją zagrać, możecie ją też sobie grać. Możecie też wpadać na jakieś live'y. O i właśnie widzowie, chyba myślę, że za niedługo, w czerwcu, zrobimy sobie kolejnego live'a dla widzów, gdzie wszyscy widzowie będą mogli ze mną zagrać i zagramy sobie, każdy zagra ze mną w Clock Event. W Clock Event, bo w Endlessa to tam bardziej nie, a w Clock Event to wiecie, nazbierzemy sobie troszeczkę tych yy, zegarków dla każdego, nie? Dobra. Co to i trzy zero? A nie cztery?
Nie ma cztery zero chyba, nie? Chyba nie. Dobra, widzowie, chyba nam się nie uda wszystkich guardianów szybko na maksa zrobić. No ale się nie dzieje, widzę, taka sytuacja była, że mam nadzieję, że Knife Speakermani będą lepiej. Powolę już, żeby Knife Speakermani. W sumie, nie no, widzę, oceniam Guardiana dziesięć na dziesięć po prostu. On jest mega. No mówię, widzowie, jak macie Announcer albo Clockwoman, no to dajcie na niego i on będzie miał zero osiem, a z Clockwoman on chyba będzie miał zero pięć, zero cztery. Nie wiem to jak do końca w końcu te cooldowny działają w końcu. Ale dobra, nieważne. Nie znam się na procentach. Nie mam. <laughs> Nie znam się na procentach. No, dobra. Juj, juj, juj. Dobra, widzowie, no kolejny odcinek to będzie z Knife'em, a kolejny odcinek nie wiem jeszcze kiedy będzie. Oczywiście wszystkie wasze challenge będą robione, bo ja sobie to w zeszycie zapisuję. Wszystkie challenge, które mam zrobić, mam w zeszycie zapisane, więc spokojnie, wasze challenge też się pojawią. Więc dobra. Guardian Clockman. Najpotężniejszy chyba yy, tu. W ogóle pięćdziesiąt jeden tysięcy to on przebija Large, ale Large Clockman przebije go jeszcze więcej, nie? Bo Large Clockman jest bardziej potężniejszy. Bo on ma tą swoją umiejętność. Dobra, weźmy, zbierzmy te wszystkich tych. Tu ulepszmy na max. A tu się nie da maxa. Dobra, chociaż ich ulepszmy, niech oni mają te swoje upgrade'y, nie? Widzowie, boss teraz będzie, czyli złota toaleta, czyli Magnet Titan Toilet. Magnet Titan, widzowie. Yo, on ma taki jest wielki. Ale chyba go szybko pokonałem, widzowie, bo oni mają, co? pięćdziesiąt jeden tysięcy damage'a, pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt damage'a, zero osiem cooldowna. Nie no, widzowie, esa po prostu, do, do, dostawmy sobie, nie wiem, kolejnych trzech guardianów sobie jeszcze do, dodajmy. Niech tu też biją. Wiadomo, każda pomoc się tu przy... Aha. Tutaj mieli D J, D J Speakermana. No i wygrana. dwa tysiące coin, dwa tysiące X P, dwieście pięćdziesiąt e, e, kloków i tysiąc osiemset coinów, co jest mega fajnie. Dobra. Uff, widzowie, to był chyba najcięższa gierka, która w ogóle była. No ale moja wina, widzowie, bo zamiast na przykład wziąć katana Speaker Woman, to ja wziąłem no shotguna, który shotgun nie jest aż taki O P. No bo no bo już tak wiecie, widzowie, nie? No wiecie, na przykład zamiast shotguna to bym mógł wziąć, o, katana Speaker Woman. Byłaby więcej damage'a by biła. Więc no. To w kolejnym, to w kolejnym, widzowie, odcinku widzimy się w takim właśnie teamie. Zagramy takim teamem, czyli Knife, Announcer, D J, Katana i zagramy sobie oczywiście Santą. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i na razie.